Bardzo przepraszam.
Tak?
Co to jest?
To? To jest drzewko, nie widać?
Nie, nie, nie pytam o to, tylko o to, co trzyma pan na smyczy.
A, to, bo zrozumiałem, że się pani pyta o drzewko.
Nie.
Nie, no właśnie, bo nawet się zdziwiłem, kiedy zrozumiałem, że pani pyta o drzewko. Przecież to widać, że to drzewko, <laughs> prawda?
Ale oczywiście, ale ja pytam o to na smyczy.
A, na smyczy to Janek, a to drzewko.
Mhm.
Skoro już tak się zgadało, proszę pani, to jest mieszane, wie pani?
Tak, ale ten Janek to ryba?
To najogólniej mówiąc tak, tak. Konkretnie karp, wie pani, zresztą karp wodny. No więc wracając do drzewka, wie pani, jest to krzyżówka.
Ale...
Krzyżówka, tak. Skrzyżowanie stuletniego dębu ze świętokrzyską.
Mhm. Tak, a ciekawe, ale ja pierwsze widzę, żeby ktoś karpia prowadził na smyczy i...
Jodełką zresztą, tak. Ciekawe jest to drzewko. Zaraz, zaraz, proszę pani, a mieszane drzewko widziała pani? Widziała pani mieszane drzewko?
Nie.
Nie lubię się chwalić, ale to mój pomysł jest. No, pracowałem nad tym 4 lata, ale udało się drzewko.
Aha. Gratuluję, ale to pan nazwał tego karpia Janek?
Dziękuję bardzo. Tak, ja osobiście. No ale proszę pani, jak inaczej można nazwać karpia? No tylko Janek, prawda?
A pierwsze słyszę.
Tak? A słyszała pani, żeby ktoś nazwał karpia Michał albo Ziutek?
Nie.
No, ja osobiście nie słyszałem też.
Ja też.
No, ja też.
Ale żeby ktoś nazwał karpia Janek, to też nie słyszałam.
No ja nazwałem.
A w ogóle to on taki jest <laughs> dziwny, ten Janek.
No, proszę pani, Janek? Bo to jest karpusek. To znaczy, to jest ten garbusek jest Janek.
Proszę?
Janek, karpusek.
Karp garbusek?
Karp garbusek jest, tak.
Karp garbusek.
No niestety, wie pani, tak się biduli porobiło. Dlatego żal mi się go zrobiło i zamiast na Wigilię, to go wziąłem na smycz, no. Niech sobie pożyje. Proszę pani, tyle jego, proszę pani.
Ojej.
Wie pani, ja tak se kombinuję.
No.
Dla mnie, proszę pani, tam jeden karp więcej, prawda, jeden mniej, to jest żadna różnica.
No.
To żadna różnica jest, tak.
No tak, prawie, że...
A dla niego? A dla niego, proszę pani, karp też ma tylko jedno życie, niestety. A proszę pani, zawsze lepiej żyć na smyczy, niż nie żyć w galarecie. Tak uważam.
Tak.
Tak.
No tak, na pewno. Ale mimo wszystko, no żeby jednak prowadzić karpia na smyczy jak psa.
No, proszę pani, no. Takie już jego karpate szczęście jest, no. Czy to jest jego wina, że jest karpiem, a nie psem? No proszę pani. Może nawet jego rodzice mówili mu: Janek, nie karp się. No ale proszę pani, czy to taki szczeniak to posłucha?
A to małe ryby też są szczeniaczkami?
Ja nie wiem, no prędzej mały karp jest szczeniaczkiem, proszę pani, niż mały pies jest karpiem, nie?
No też racja.
No, więc rodzice mówili mu pewnie szczeniakowi, żeby się nie karpił.
A przecież ryby nie mówią.
No, proszę pani, ja tam skąd wiadomo, kim byli jego rodzice? Ja tam jego metryki nie widziałem się, no nie chcę.
No ale skoro jest karpiem.
A nigdy nie wiadomo, kto się w życiu skarpi, proszę pani. Człowiek może się ześwinić, to skąd wiadomo, czy taki dorsz na przykład nie może się skarpić?
No tak, możliwe.
No tak, no.
Ale to chyba nie to samo i...
No to na pewno nie to samo.
No właśnie.
No właśnie. No właśnie, ale do czego pani zmierza?
Do tego.
No tak, tak, no do tego.
Do tego, że niech pan sobie mówi, co chce, ale nikt nie chodzi z karpiem na smycz.
No.
Nikt.
Zaraz, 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 jak to nikt? Jak to nikt? A ja?
No właśnie, nikt oprócz pana.
A, proszę pani, co mnie obchodzą, co robią, a właściwie czego nie robią inni, no.
No.
Nikt oprócz pana, to ich prywatna, osobista sprawa. Janek, wracamy do domu tam.
Ale nie, ja nie chciałam pana urazić.
Nie chciała pani, ale dała pani do zrozumienia, że uważa mnie pani za nienormalnego.
Nie. Ależ skąd, ojej?
Proszę pani, proszę pani, jestem może wariatem, ale na pewno nie jestem nienormalny.
No ale oczywiście.
Janek, idziesz do domu?
Nie, kiedy ja naprawdę niepotrzebnie się pan obrażę.
Dobrze, dobrze, od dziecka jestem obrażalski, dlatego pani wybaczy, proszę pani, Janek.
Nie, naprawdę ja nie chciałam pana obrazić. O Boże, no skąd to panu przyszło do głowy?
Skąd to panu przyszło do głowy? Stąd mi przyszło do głowy, że cały czas i tego mi pani, imputuje mi pani, że normalny człowiek prowadzi na smyczy psa, a nie karpia.
No, co? Psa.
Janek, do domu chodź, bo...
Ale to pan mnie nie zrozumiał.
Proszę pani, mówiłem, jestem może wariatem, ale na pewno nie jestem nienormalny.
No, no oczywiście, no.
No i oczywiście, zawsze wyczuję, kiedy normalnie robi się ze mnie idiotę. Janek, do domu chodź.
Oj.
Co jest? Co? Co się porobił?
Niech pan spojrzy na tę panią. Widzi pan?
Co takiego?
Prowadzi na smyczy psa jak karpia.
<laughs> Jak karpia! <laughs>
Nienormalne, czy co?